Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj moim celem jest wycieczka do jedynej na świecie windy rowerowej. Za mną jest rzeczka Nidelva, tutaj sobie właśnie spędzam miło popołudnie. Przede mną Nidarosdomen. Po mojej prawej stronie jest właśnie ten wyciąg rowerowy, w którym kierunku zaraz będę zmierzał. Zostańcie do końca. Ten wyciąg rowerowy się znajduje na osiedlu Bakkegata. To osiedle słynie z takich kolorowych domków i ze starego mostu. Ponad 300-letni most tutaj jest. Zaraz Państwu pokażę. Żeby się tam dostać do tego wyciągu rowerowego, trzeba się przez ten most przedostać. Już dzisiaj nie trzeba rogatką płacić, ale kilkaset lat temu, jak nie dziesiąt, to był jedyny wstęp do miasta i stały rogatki i pobierały opłaty za wstęp do miasta Trondheim. Także Państwu zaraz pokażę, ten most robi naprawdę wrażenie. Z tej perspektywy właśnie proszę zobaczyć, jak to wygląda. I tam po drugiej stronie tego mostu jest właśnie taka stara dzielnica. I tam odnosi się takie wrażenie, jakby czas się cofnął, jakby się weszło w inną rzeczywistość, w inną przestrzeń czasową, gdzie bardzo lubię przychodzić, się zrelaksować, odpocząć od tej całej gonitwy, od tego wyścigu. Tu proszę zobaczyć sobie, chodzą sobie ludzie na spacery z psami, pływają kajakami. Tu się żyje powoli. Bardzo lubię. A spójrzcie na te domki. Jak w Wenecji na palach stoją. A my idziemy tu na górę, na ten most. Mówi się, że to był kiedyś most zwodzony, o czym świadczą te łańcuchy.
Spójrzcie na widok z tej strony. Stamtąd właśnie przyszliśmy. A tu z tej perspektywy najczęściej ludzie sobie robią zdjęcia właśnie stąd, na tle tych pięknych, kolorowych domków. Tu jak ktokolwiek przyjedzie z Was do Trondheim, to nie może ominąć tego miejsca. To jest punkt kulminacyjny zwiedzania. O zachodzie słońca tutaj warto przyjść. Wychodzą niesamowite zdjęcia. No to w takim razie przeszliśmy już mostek i teraz wkraczamy w inną rzeczywistość. Kocie łby, stare kamieniczki, stare restauracje, stare klimaty, jak tu się mówi. Swojskie czasy. Zobaczcie sami. Spójrzcie. Jakby się weszło do jakiegoś skansenu, prawda? Tu. Hallo.
Vil du komme på kassa her gå?
Ja, selvfølgelig. Hva koster?
10 kroner for alt sammen, ikke til sammen da.
Jeg kan betale kort.
Ja, eller ikke kort.
Kort. Właśnie przed chwilą, idąc na ten wyciąg rowerowy, jedyny na świecie, mnie zaczepiły tutaj małe dzieci. Chciały mi po prostu sprzedać jakieś ciasteczko, jakąś kawę. Po 5 koron miały, chyba nie, po 10 koron. I pytałem się, co to jest w ogóle. No i oni powiedzieli, że oni są z Redd Barna. To ja teraz zacytuję. Redd Barna to organizacja, która działa na rzecz pomocy dzieciom, formułując cel świata, w którym wszystkie dzieci dorastają, mają możliwość uczenia się i są chronione przed nadużyciami, zaniedbaniem i wyzyskiem. No i miałem przyjemność wesprzeć tą działalność, oczywiście z Vipsem, z napiwkiem, kupując u nich kawkę i ciastko. A teraz idziemy obok, tutaj mnie jest właśnie ten wyciąg rowerowy, który chcę Państwu pokazać. Jedyny na świecie. Zapraszam.
Proszę Państwa, właśnie jesteśmy przed tym wyciągiem rowerowym. Tu jest stopień nachylenia 11 stopni. Tutaj się dziecko bawi. Tylko on próbuje bez rowerku. Tam, gdzie on stópkę podkłada, to powinien on na rowerze siedzieć. I wtedy się odpycha. I to ciągnie do góry potem. Znaczy się podpierasz się stopą i ciebie pcha do góry. Poczekamy, może zaraz będzie jakiś rower, to zaprezentuję Państwu. No właśnie, proszę Państwa, zobaczymy, jak to działa. Wciskają przycisk i czekają na start. I potem się wysuwa taka stopka, która odpycha w górę po tej szynie. Pojechał. Nie udało mu się. Proszę Państwa, jak nie lubić takie miejsca przychodzić? Nie jest fajnie? Inny klimat, inny świat. Tylko wystarczy przez ten 300-letni mostek przejść. Polecam.